Stryk.
No to co?
No to co?
<clears throat>
Ostatni czwarty film, Martwy Płód.
Czwarty za nami.
Coś na co
Nie, zabójczy embrion.
Nie, Zabójczy Embrion.
Zabójczy embrion, przepraszam.
Czyli jak można zrobić film o tak poruszającym tytule, nie poruszając w ogóle <laughs> żadnych ważnych wątków.
Znaczy nie, no to jest bardzo ważny film dla kinematografii, który ma obrzydzać aborcję, no nie oszukujmy się.
Tak, myślę, że
<laughs> To powiedzmy sobie to szczerze, no.
Film, na który najbardziej czekał Arkadiusz Marszałek.
Tak, to prawda, jestem tutaj głównie dlatego, że chciałem zobaczyć ten film i to jest ta sama sytuacja jak w poprzednim. Bawiłem się na 10 na 10, <laughs> ale film jest minus 200.
Warto dodać, że na pokazach w ramach Octopusa leci najpierw blok reklamowy, reklamy z lat 90., który ma ci umilić cały pokaz.
to...
I był naprawdę bardzo dobry dziś.
Tak, to był taki kolaż jakichś dziwnych scenek z lat właśnie...
Jak Robot Chicken kiedyś.
Robot Chicken? No, coś takiego. No, ale jakiś kolaż takich scen VHS telewizji lat 90. Było to mega dobre. A teraz Arku, o czym był film?
Tak, tak. No, film sprowadza się do tego, że młoda para studentów, to są ludzie wyedukowani, tak? Nie było powiedziane na którym roku, ale wyedukowani młodzi ludzie, no niestety wpadli i zamiast udać się do szpitala, udają się do burdelu, w którym jest prowadzona również klinika usuwania takich problemów. No i jakby to początek i temat pozbycia się problemu poszedł bardzo szybko, nie wiem, pierwsze 15 minut. A cała reszta to jest wspaniała historia o tym, jak ludzie zabijają się szybciej niż zabójczy <laughs> embrion ich zabija.
Tak, oczywiście nie ma tutaj, są nawiązania do Tromy, czyli toksyczne odpady, które mutują.
Tak, klasyka, no.
Tak, Toxic Avenger prawie że atakuje.
Generalnie nie wiem, czy też mieliście taką myśl, ale ja się tak nad tym zastanawiam, dlaczego Amerykanie, mając tyle wzorców, żeby nie wrzucać niczego do toalety, dalej to robią. <laughs>
Nie, to nie była moja główna myśl.
<laughs>
Zdecydowanie nie.
To w ogóle przez ten film przechodziła jakaś myśl? Nie.
Nie.
To jest bardzo ważny film dla kinematografii, mówię wam.
Bardzo ważny.
Klasyczny slasher horror lat takich 70., 80., który jest naprawdę niskobudżetowy, wykonany tanio, źle, bez scenariusza, bez pomysłu, ale z jajem.
Chamber. Tak, i bardzo... Nie, no jak myślisz bez budżetu? Ten potwór był bardzo budżetowy.
I miał kilka form, no.
Ten potwór jest rewelacyjny. Myślę, że to taki, nie wiem, późny obcy, no.
Ja myślę, że tego Ja miałem takie...
Ewoluował mocno.
Tak, w obie strony. Ale myślę, że ciekawym też aspektem jest to, że tam żadnej postaci nie dało się lubić. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę?
Nie? A Final Girl?
Nie, no nie było spoko. Nic nie zrobiła, do fabuły wniosła niewiele, a finalnie no nie.
Finalnie.
<laughs> Tak, ale jakby nie było tam postaci, z którą chciałbyś, żeby przeżyła.
Nie zdradzajmy, nie zdradzajmy.
Tam generalnie każda następna.
Nie, pan studenciak był jeszcze najlepszy w miarę, nie?
No.
No nie, no zapłacił za tajną aborcję swojej dziewczyny, no. To, że potem pokazał troszeczkę rycerskości, to tylko trochę to ratowało, no i go ratowało, ale ogólnie żadna postać tam nie była taka, że o, to byłoby fajnie, jakby przeżyła albo przeżył, no nie.
No.
Chyba że poza tym,
Żołnierzem byłem.
no ale nie Aleksem, tylko tym kolorowym typem.
No, pamiętacie Chimiona w ogóle, to jest profesjonalny kinoman. Proszę państwa.
No bo to był mój najbardziej wyczekany film, jutro mnie o to zapytaj. <laughs>
No, dokładnie. Nie wiem, kino, tak, klasyczne kino klasy B.
Klasyczne, slasherowe.
Ale, <clears throat> tak, lektor był bardzo fajny.
Do uroku dodawał lektor, który był oryginalny chyba VHS-owy albo tam taki bootleg VHS-owy, w którym gdzie ktoś z domu tam sobie dokładał głosy i potem to puszczał na jakichś dziwnych miejscach, bo to był taki profesjonalny lektor, że jak leciał lektor, to były wyciszone w ogóle tło, nie?
Tak, to było dobrze słychać. Ale niedługo jest Halloween, więc to jest zdecydowanie do polecenia film na ten.
A myślałem, że to przebranie.
<laughs> Niskobudżetowo. <laughs>
Niskobudżetowo, no. Troszkę gumy, parę tam dentek, damy radę.
Damy radę.
Tak.
Niemniej na pewno jeżeli chcecie obejrzeć ten film, oglądajcie go w dużej grupie, z dobrymi humorami i napojami wyskokowymi.
Tak. No. Dobrze. Dla nas to już pierwszy dzień za nami. Zbieramy się w Kimkę. Jutro chyba 5 filmów. Jutro jest jeszcze Midnight Special, czyli będzie film o północy.
Nie, nie, 4. No to mamy.
Dlatego kończymy o drugiej.
A, nieważne.
No dobrze, jutro będziemy liczyć.
Jutro.
Także dzięki wam za dzisiaj.
Trzymajcie się i pamiętajcie, łapka w górę.
Do zobaczenia.
Ciao.